Poszetka.com to marka z modą męską, która dodaje trochę twistu w modzie klasycznej, o którym my mówimy Everyday Classic. To jest patrzenie na modę w sposób praktyczny na co dzień, ale również z uśmiechem. Chcemy pokazać, że moda klasyczna jest dla każdego i jest na każdą okazję. Poszetka to rodzina i to jest jedna z kluczowych wartości, które stoją za marką, którą pielęgnujemy, ale rodzina to też poszetka. Myślę, że warto przy tej okazji wspomnieć, że poszetka narodziła się w czasie, gdy moja żona była w ciąży. I to był bardzo kreatywny i twórczy okres, którego efektem jest nasze pierwsze dziecko, ale też właśnie poszetka. Współpraca z iDoSell wyniknęła w najprostszy sposób. Po prostu wpisałem zapytanie w wyszukiwarkę i po nawiązaniu kontaktu i sprawdzeniu, że oferta jest profesjonalna i dogadaliśmy się, przekonaliście nas do współpracy. No i tak trwamy od tych 14 lat sukcesami, jak widać.
Głównym narzędziem, a w zasadzie zbiorem narzędzi, z jakiego korzystamy do kreowania naszej marki, jest nasza strona internetowa. Wszystko, co znajduje się w jej obrębie, czyli teksty na blogu, opisy produktów, zdjęcia, to, co jest na stronie głównej, wszystko to pomaga nam kreować nasz brand i komunikować się z naszymi klientami i powstaje za pomocą systemu iDoSell. W ramach niego mogę wyróżnić kilka modułów, które najbardziej przydają się przy takim kreowaniu marki na co dzień. I pierwszym z nich jest Composer, czyli system, który odpowiada za szablon naszego sklepu. Czyli wszystko to, co w nim widać. Karta produktu, strona główna, blog, cała ta oprawa wizualna. To wszystko powstało we współpracy naszego zespołu z ekipą iDoSell w ramach redesignu, który przygotowywaliśmy pół roku temu i za pomocą tego nasi klienci mogą korzystać z tych treści, które im dostarczamy na co dzień, tak jak powinni. Następnym narzędziem wartym wyróżnienia jest blog, czyli moduł, który uzupełnia naszą stronę o takie treści nie bezpośrednio sprzedażowe, czyli piszemy tam o naszej stylistyce, o tym, co nam się podoba, przeprowadzamy kwestionariusze, wrzucamy lookbooki. Ten blog ma zainteresować naszego klienta nami, ma też go zainspirować modowo i ma być trochę takim narzędziem pośrednim między tą sprzedażą a klientem.
I na wyróżnienie zasługuje też na pewno cały system integracji płatności i firm kurierskich z naszym sklepem. To nie jest takie narzędzie, które bezpośrednio wpływa na budowę marki, ale bez niego wszystko to, o czym mówiłem wcześniej, tak naprawdę mogłoby być zepsute. Jeżeli ten ostatni element, kiedy klient dokonuje zakupu, wybiera swoją ulubioną formę płatności, dostaje szybko to zamówienie, jeżeli to nie działa dobrze, to tak naprawdę efekt może być zepsuty. I u nas działa to dobrze, dlatego jest to rzecz, którą na pewno warto wyróżnić w tym procesie.
Bardzo doceniam i widzę tutaj ogromną wartość dodaną w naszej współpracy, że IdoSell daje nam o czasie lub nawet przed czasem pewne integracje, których nie ma konkurencja. I pamiętam te czasy, gdy IdoSell miał pierwsze integracje z paczkomatami. To była duża przewaga nasza w tym kontekście, w tej sytuacji finalnie nad naszymi konkurentami. To była naprawdę duża sprawa. No ale nie tylko, możemy tu przywołać właśnie przykład Omnibusa, który był zaproponowany, zintegrowany miesiąc przed czasem, czyli tym deadline'em tej dyrektywy. Także to jest na pewno duży, duży atut IdoSella. No myślę, że nieoceniony jest też support, z którym mamy kontakt i tu mogę już nawet wymieniać pan Daniel na przykład, z którym współpracujemy w tematach graficznych. Poznaliśmy się przez telefon. Rok 2023 był rokiem zmian w poszetce. My stanęliśmy z boku i popatrzyliśmy na naszą markę, analizując ją, trochę redefiniując. Popatrzyliśmy również, co chcemy, żeby było widoczne za te 5 lat, jeżeli chodzi o poszetkę, jaka ona powinna być. I nasze plany na ten 2024 rok to są małe, ale stabilne kroki właśnie w tym kierunku. Po pierwsze jest to rozwój naszego konceptu damskiego, to jest rozwój lokalowy, ale również rozwój oferty. A po drugie jest to rozwój poszetki.com i myślę, że tu mogę zdradzić, że to będzie nowa linia, która będzie nawiązywała oczywiście do naszego DNA, czyli mody klasycznej, czy naszego claimu Everyday Classic, ale również, i to będzie ta zmiana, i to będzie ten twist, będzie nawiązywała do workwearu.